Cześć, tutaj Justyna z bloga Owsiana. W dzisiejszym filmie opowiem Ci o tym, jak nauczyłam się stać na rękach, ile czasu mi to zajęło, czy Ty jesteś w stanie nauczyć się stać na rękach. Pokażę Ci również ćwiczenia, które warto wykonywać, żeby nauczyć się stania na rękach i opowiem Ci o błędach, które popełniłam podczas nauki. Nie pamiętam, dlaczego zaczęłam uczyć się stania na rękach, ale pewnie dlatego, że zobaczyłam na Instagramie albo na YouTubie kogoś, kto to robi i chciałam mieć fajne fotki z wakacji. Zaczęłam więc oglądać tutoriale, zaczęłam przeglądać YouTube'a, szukałam ćwiczeń, które warto wykonywać, no i zaczęłam naukę na własną rękę. Na pewno bardzo pomógł mi trening siłowy, pole dance i stretching. Przez ostatnich kilka lat chodziłam na siłownię, amatorsko trenowałam trójbój, robiłam martwe ciągi,
Po co?
robiłam przysiady i dużo ćwiczeń z obciążeniem. Do tego trenowałam też pole dance. Nie jestem najlepszą tancerką, ale trenowanie pole dance sprawiło mi dużo radości, plus bardzo wzmocniło moje ciało, bardzo wzmocniło moje ramiona, mięśnie core, które są bardzo ważne podczas nauki stania na rękach. I dodatkowo również w ramach tych zajęć chodziłam na stretching, robiliśmy stretching do szpagatu, poza tym rozciągaliśmy plecy i duża mobilność jest na wagę złota podczas nauki stania na rękach. Jeśli chodzi o pole dance, to ja go trenowałam dlatego, że sprawiał mi dużo radości, wcale nie byłam w tym bardzo dobra, ale lubiłam elementy siłowe, takie jak na przykład Iron X. I jak nauczyłam się robić tego Iron Xa, to robiłam go cały czas. Marzy mi się kiedyś zrobienie flagi. Na razie to jest poza moim zasięgiem i nadal próbuję się rozwijać w moim staniu na rękach. Silne ciało, duża mobilność i ogólna świadomość mojego ciała na pewno pomogły mi w nauce stania na rękach, co nie znaczy, że ja nauczyłam się robić tego szybko. Cały proces nauki zajął mi prawie 2 lata i to głównie dlatego, że po drodze po prostu popełniłam kilka błędów. Nie miałam też jakiegoś parcia, żeby nauczyć się tego szybko. Robiłam to po prostu dla rozrywki, dla zajawki. Nie miałam takich treningów stricte pod stanie na rękach. Po prostu przed każdym treningiem siłowym, a chodziłam na siłownię jakieś 4-5 razy w tygodniu, robiłam sobie 10-15 minut Takich ćwiczeń pod stanie na rękach, które Wam za chwilę pokażę. Czy trzeba być silnym, żeby nauczyć się stać na rękach? No oczywiście, że nie, no bo siłę budujemy podczas treningów. No i ja tę siłę zbudowałam trochę wcześniej, dlatego było mi łatwiej, ale jeżeli nic nigdy nie trenowaliście, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zacząć teraz. Można zacząć trenować w domu, można trenować jogę, jakieś takie ćwiczenia z obciążeniem własnego ciała, można robić podciąganie, pompki, no i dzięki temu wzmocnimy swoje ciało. Najważniejsze w nauce stania na rękach jest wytrwałość, systematyczność i regularność. Jeżeli będziecie robić te ćwiczenia systematycznie i regularnie, to na pewno Wam się uda. Niestety nie da się nauczyć stania na rękach w tydzień. Osoby bardziej doświadczone twierdzą, że to jest przynajmniej kilka tygodni, ale zazwyczaj kilka miesięcy, a nawet kilka lat. Więc jeśli nie jesteście gotowi na takie poświęcenie, no to nie musicie dalej oglądać tego filmu i nie musicie oglądać tych ćwiczeń, które Wam zaproponuję, ale bardzo Wam polecam, bo to jest niesamowita przygoda. Jak ja spojrzę wstecz i przypomnę sobie, że narzekałam kiedyś, że matko, nie mogę tego zrobić, a teraz jestem w stanie tego zrobić i wiele osób pyta, jak ja się tego nauczyłam, to w sumie te 2 lata naprawdę szybko upłynęły. Nie poświęcałam temu aż tak bardzo dużo czasu. To było po prostu 10-15 minut. To nie jest dużo, ale dzięki temu nawykowi, że robiłam to stanie na rękach przed każdym treningiem siłowym, udało mi się osiągnąć ten efekt. Naprawdę nie wiem nawet kiedy. Nadal nie mam stuprocentowej skuteczności. Czasami udaje mi się utrzymać przez kilkanaście sekund to stanie na rękach, więc ja cały czas się uczę, cały czas trenuję. Czy to mnie denerwuje? Oczywiście, że mnie to denerwuje, ale z drugiej strony to jest tak fantastyczna przygoda. Cieszę się, że cały czas mogę nauczyć się czegoś nowego, no bo gdybym już się nauczyła tego stania na rękach, no to w sumie życie byłoby nudne, więc trochę mnie to denerwuje, ale jednak jest bardzo dużo elementów do nauczenia i po kolei dalej je trenuję przy każdym treningu. Do stania na rękach będą Ci potrzebne przede wszystkim cierpliwość, wytrwałość, silne mięśnie brzucha, silne mięśnie ramion plus mobilne ciało. Pokażę Ci za chwilę kilka ćwiczeń, które możesz wykonywać w domu i jeśli będziesz je wykonywać regularnie, to gwarantuję Ci, że za jakieś 2 albo 5 lat <laughs> nauczysz się stania na rękach. Pamiętaj, że nikt nie urodził się z silnym ciałem i z takimi umiejętnościami. Tego wszystkiego trzeba się po prostu nauczyć. Trenowanie to jest naprawdę fajna zabawa. Jeśli nie lubisz fitnessowych treningów wytrzymałościowych z Chodakowską, tak jak ja nie lubię takich treningów, to polecam Ci właśnie jogę, która ma bardzo, bardzo dużo elementów, które pomagają w zbudowaniu silnych ramion, silnych mięśni brzucha, plus pomagają poprawić mobilność. Jeśli będziesz trenować jogę i będziesz próbować wykonywać te ćwiczenia, które za chwilę zaproponuję, to gwarantuję Ci sukces. Jeśli chodzi o błędy, jakie popełniłam, to to, że bardzo długo trzymałam się ściany. Bardzo długo przed każdym treningiem po prostu stawałam przy ścianie kilka razy, no i przechodziłam do mojego treningu. Przez to, że nie odchodziłam od tej ściany, to miałam bardzo dużą barierę przed tym, żeby zrobić to stanie na rękach bez ściany. A wtedy możemy najbardziej nauczyć się, w którym momencie trzeba ciało zatrzymać, w jaki sposób utrzymać tę równowagę. Więc polecam Wam jak najszybciej uniezależnić się od ściany, później trenować z partnerem i przede wszystkim nauczyć się bezpiecznego upadku. Jak nauczycie się tego bezpiecznego upadku, no to później możecie stawać na rękach gdziekolwiek. Ja niestety dopiero po 1,5 roku odeszłam od ściany. Ktoś na zajęciach kalisteniki, bo byłam kilka razy na kalistenice, pokazał mi, w jaki sposób bezpiecznie upadać, no i wtedy dosłownie tego samego dnia nauczyłam się już stać na rękach bez ściany, więc mogłam zrobić to szybciej, gdybym tylko nauczyła się bezpiecznie upadać. A teraz pokażę Wam, jakie ćwiczenia możecie wykonywać w domu, żeby nauczyć się stać na rękach.
Na początek zaczynamy od dokładnego rozgrzania nadgarstków. Można wykonać kuliste ruchy w jedną i w drugą stronę. Następnie w klęku podpartym robimy krążenia w jedną i w drugą stronę na nadgarstkach. Później odwracamy sobie nadgarstki w ten sposób i próbujemy usiąść na piętach tak, żeby dłonie się nie oderwały. Następnie w pozycji deski robimy ruchy okrężne również w jedną i w drugą stronę. A później można wykonać albo kilka pompek, albo powolne opuszczanie, podnoszenie się i wykonanie pozycji psa z głową w dole, co dodatkowo rozgrzeje nam nogi. Później możemy wykonać kilka kocich grzbietów, żeby dokładnie rozgrzać kręgosłup, a następnie rozciągnąć tylną taśmę, która również ma duże znaczenie w staniu na rękach. Ja tutaj wykonuję kilka moich ulubionych ćwiczeń, między innymi właśnie pochylenie się do wyprostowanej nogi. No i na koniec pozycja hollow body. Tutaj mamy wyprostowane ręce i nogi, tak żeby nie odkleić odcinka lędźwiowego. Można tutaj wykonać dodatkowo kilka spięć. Ważne, żeby nie odrywać odcinka lędźwiowego, żeby nie było przerwy pomiędzy plecami a podłogą. No i teraz przejdziemy do właściwych ćwiczeń. Tutaj ustawiamy sobie ręce w miejscu, gdzie były stopy, jeśli usiądziemy przy ścianie. No i staramy się sprawić tak, żeby nasze nogi były równoległe do podłogi. Możemy sobie wyprostować jedną nogę, wyprostować drugą. Ważne, żeby zachować tutaj proste plecy, żeby nie wykonywać właśnie takiej pozycji, żeby tych pleców nie wyginać, żeby nie robić właśnie czegoś takiego. Następnie możemy spróbować już stania na rękach przy ścianie. Ważne, żeby stanąć dosyć blisko. Na początek możemy po prostu opierać nogi, ewentualnie odrywać jedną i drugą nogę na przemian. Ważne, żeby na początku po prostu jak najdłużej w takiej pozycji stać. Ważne, żeby nie robić takiego wygięcia w plecach. Musimy odpychać się ramionami od podłogi i zachować proste plecy. Właśnie tak jak tutaj wklejamy pępek do kręgosłupa i się prostujemy. A tutaj ćwiczenie, które chyba najbardziej pomogło mi zrozumieć prawidłową pozycję. To ćwiczenie, jeśli je wykonujemy, jest naprawdę trudne, jest dosyć straszne, więc warto wykonać je z partnerem. Można sobie codziennie właśnie wykonać kilka takich podejść do ściany i później z powrotem. No i na koniec możemy próbować stania na rękach z partnerem, a później w otwartej przestrzeni. Dobrze jest nauczyć się tego bezpiecznego upadku, żeby nie mieć tej bariery, którą ja bardzo długo miałam.
Mam nadzieję, że ten film był przydatny, że ten film Ci się podobał i że również zaczniesz swoją przygodę ze staniem na rękach. Daj znać w komentarzu, czy masz zamiar się nauczyć, czy może już umiesz stać na rękach. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.